Jaki efekt lubisz uzyskać poprzez makijaż na swojej twarzy? Jeżeli efekt świeżości i odmłodzenia, to koniecznie zostań ze mną do końca. Właśnie pokażę Ci, jak zrobić taki makijaż, który mam na sobie bardzo delikatnie subtelny. Przy użyciu jednej paletki. Dziś mamy rozświetlacz, jeden cień, hazelnut i espresso i tymi cieniami dzisiaj zrobię właśnie ten makijaż. Także zostań ze mną do końca, a później daj znać, jak Ci się makijaż podobał. Dziś przechodzimy <clears throat> z makijażem trochę stopień wyżej, więc będziemy używać cienia. Zaczynam sobie od nałożenia podkładu. Dzisiaj matujący. Teraz puder jedwabny i wypiekamy sobie go, żeby nam się utrzymał zdecydowanie dłużej w najbardziej wybłyszczających się miejscach, czyli czoło, nos, broda, delikatnie policzki, żeby tutaj wygładzić nam pięknie skórę. Oczywiście paletka Perfekta, zaczynamy sobie od cienia. Dzisiaj będzie cień Hazelnut. Jego sobie nakładamy w zewnętrzny kącik. Wklepujemy na czubek pędzelka, delikatnie sobie wprowadzamy w łuk do momentu, aż nam się źrenica zaczyna, czyli tutaj z nim pracujemy. Wklepujemy, bierzemy sobie rozświetlacz i rozświetlacz sobie wklepujemy na 2/3 oka. W ten sposób, dziewczyny, jeżeli najpierw nałożycie matówkę, a później rozświetlenie, to zrobicie sobie piękne nałożenie, czyli nie będziecie miały tego efektu odcięcia. Bierzemy sobie pędzelek skośny, do tego robimy sobie ciemnym cieniem delikatnie kreseczkę. Wykorzystujemy go również do podkreślenia brwi. Wyciągamy ku górze, żeby zrobić sobie taki efekt ombre. Wyczesujemy. Dolna powieka, czyli cień od zewnątrz do środka. Rozświetlacz, wewnętrzny kącik. Tuszujemy rzęsy. Rzęsy wytuszowane bierzemy sobie na pędzelek do konturowania troszkę różu na szczyty kości policzkowej i wyciągamy ku górze bardzo subtelnie. Rozświetlacz, błyszczyk i gotowe.